Dzień dobry Elizabeth, witaj Will. Hej Jack, mój stary drocho. Dzień dobry Jack. Will, coś ty taki szczęśliwy? Elizabeth, czemu jesteś taka nabormoszona? Jestem niezadowolona z wyboru Willa. Jakiego wyboru? Dostałem pracę. Praca jak dla mnie bomba. Gdzie? W sklepie budowlanym Castorama, zawsze chciałem tam pracować, Wobi też, więc gdzie? Będę pracować w podmiejskim sklepie warzywnym Polomarket. Już wolę, żebyś pracował w Tesco, tam zarekwirowałbyś mi lizaki czopaczorki. Daj spokój Elizabeth. O, popatrzcie, idzie młoda para. Co tam o was dzieci? No właśnie, co tam o was? A nic takiego. Nie bójcie się, co od nich chcesz włamywaczu Barbosso i jego żono? A nawet jak powiem, że chcę ich obrabować, to co, to cię zleję. A to se idę. Ale i tak cię zleję, a masz. Też chcę się rozerwać. A masz, a masz, a masz. Au, au, au. Pac, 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 pac. Dobra już, dobra, poddaję się. Super, znów dostanę nagrodę najdzielniejszego superbohatera kwiatoszkowego miasta. No, niestety dostaniesz, a więc dzieci macie trochę kasy dla mnie? Hej, nie przeginaj. Okej, okej.